Witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Szymon Burdak, firma J D Engineering i zapraszam Państwa na dzisiejszy webinar w całości poświęcony programowi midas C I M, który zatytułowałem Poznaj najnowszy program midas C I M. Plan dzisiejszego webinaru jest następujący. Opowiem Państwu krótką prezentację na temat tego programu, opowiem o całym interfejsie, o generalnie jak pracuje się w tym programie. Później przejdę do przykładowych modeli w programie, pokażę, jak pewne rzeczy można zamodelować i będę również posługiwać się krótkimi filmikami pokazującymi pracę w samym programie. Przejdźmy może do samego interfejsu programu. Chciałbym się skupić teraz na, na omówieniu podstawowych, omówieniu podstawowych funkcji wykorzystanych, y, poleceń, które właśnie stosujemy w programie midas C I M. Jak Państwo wiecie, jest to program B I M dla konstrukcji mostowych. Chciałbym zacząć od interfejsu, czyli od samej podstawowej rzeczy, z którą będziemy mieli tak naprawdę styczność od samego początku z tym programem. Tak jak widzimy na, na tym slajdzie, podzieliłem sobie wygląd tego interfejsu na pięć podstawowych elementów. Numer jeden to tak zwane menu View, które no w zasadzie tam wszystko będzie się odbywać, tak? Tam będzie pokazywać nasza konstrukcja w trzy D, będziemy ją obracać, patrzeć z lewej, z prawej, ona będzie nam też rosnąć, yy, będzie jakiś krótki przekrój i jedno przęsło, później inne przęsła, jedna podpora, inna podpora i tak dalej, więc to zajmuje największą część, yy, naszego programu, ale to jest z reguły tak jest właśnie dla wszystkich naszych programów z rodziny Midas. Później mamy jak pasek narzędzi, pasek funkcji umiejscowiony u góry, yy, ekranu i możemy się tam przełączać właśnie, tak jak jest tutaj na fotografii, pomiędzy zakładką Base, Model, Feature, Edit i Application. I po kolei możemy wykorzystywać wszystkie te funkcje, aby zamodelować jakiś obiekt w naszym programie. Następnie z lewej strony mamy tak zwane menu opcji. Tutaj będą nam się wyświetlać różne informacje. Jeżeli wybierzemy jakąś funkcję, będziemy musieli uzupełnić, yy, o pewne parametry, jakieś długości, szerokości, wysokości, jakieś siły i tak dalej. Natomiast domyślnie możemy, to jest właśnie tutaj jako, jako neutral, czyli zaznaczamy jakiś element bądź go odznaczamy.
Następnie na dole, następnie na dole mamy mm, okno komunikatów i współrzędne oraz jednostki. Podobnie jak w programie midas C I M mamy dynamiczną zmianę jednostek na każdym etapie modelowania. Natomiast w lewym dolnym rogu mamy to słynne okno komunikatów, yy, którym wyświetlają się różne informacje. Najczęściej są to jakieś ostrzeżenia bądź błędy, więc jak coś nie będzie się ładowało, coś nie będzie nam przysłowiowo wchodzić, to tu na tym właśnie oknie komunikatów wyświetli nam się na czerwono jakiś błąd. Teraz chciałbym się skupić na schemacie postępowania przy modelowaniu, przy pracy generalnie w tym programie. I tak jak tutaj mamy pokazane, stosujemy tutaj tak zwaną bibliotekę. Także wszystkie nasze projekty, które będziemy wykonywać w tym programie, możemy je zapisywać sobie do pewnego rodzaju biblioteki. I tą bibliotekę możemy sami tworzyć, tak? Więc Point Library to będzie dedykowana biblioteka dla podparć, słupów, przyczółków. Natomiast Curve Library to jest dedykowana biblioteka dla pomostów, czyli tej, tej głównej rozpiętości elementów dla mostu. I to wszystko możemy uzupełniać o user section, czyli możemy sami swoje własne przekroje stosować, bądź używać już gotowych jakichś schematów z samego programu. I następnie tak wykonane elementy podparcia, czyli jakieś przyczółki, filary oraz przęsła mostów, musimy scalić ze sobą za pośrednictwem Assembly Unit, tak? Czyli tutaj mamy już, mamy na przykład dwa filary, mamy pomost pomiędzy tymi filarami, łączymy to właśnie w tym Assembly Unit i dalej dostosowujemy to sobie wszystko do naszego layoutu, tworząc cały base mode. I tak jak tutaj widzimy jeszcze na, na tym slajdzie, po kolei w Assembly Unit Mode tworzymy sobie poszczególne elementy infrastruktury mostowej, czyli bariery, jakieś, yy, zacznijmy może właśnie od, od belek, nawierzchnia później, później bariery, później jakieś latarnie, jakieś yy, znaki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko łączymy ze sobą w Assembly Unit Mode. To tworzy nam swego rodzaju uniwersalny kawałek mostu, który później będziemy przyporządkowywać do danego, danego layoutu.
Tak jak mówiłem, możemy też skorzystać z gotowych schematów, tak zwanych template. One są bardzo, według mnie, są bardzo podobne do gotowych wizardów w programie Midas Civil. Tutaj też wystarczy wprowadzić kilka parametrów, zmienić kilka wartości, dostosować do, do swoich potrzeb i możemy uzyskać gotowy most z belkami sprężonymi, czy z belką kablobetonową, most, most podwieszany, czy most wiszący, czy nawet tunel. Także zobaczmy sobie, jak to wygląda na naszym krótkim przykładzie. Oglądnijmy sobie, jak to wygląda. Co prawda tutaj na początku jest pokazany layout, natomiast ja będę też pokazywał modele w samym programie, programie i layout będę tworzył tak naprawdę na końcu. Czym jest layout? Layout, tak jak widzimy, to jest taki no, plan naszego mostu, widok z góry, również o, yy, patrząc z boku, to tu również zawierając całą niweletę. I właśnie do tego tak przygotowanego layoutu będziemy wykorzystywać właśnie to nasze Assembly Unit, czyli wcześniej wykonaną etapowo konstrukcję. Tak? Tu jest akurat kawałek złożony, ponieważ mamy na środku będziemy mieli chyba taki most podwieszany. Różne są, troszeczkę inne, skomplikowane są też pomosty takie do, dołączające się do tego mostu głównego podwieszanego. I wszystko to łączymy, jak widzimy, ze sobą, czyli powiązujemy na końcu, na samym końcu tak naprawdę, powiązujemy layout z naszym właśnie Assembly Unit. I tak jak widzimy, całą konstrukcję mamy już tutaj wykonaną. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o samą prezentację. Tak jak mówiłem, skupię się na tych rzeczach wszystkich jeszcze przy, przy samym programie, jeżeli za chwilę sobie otworzę program. Natomiast chcę, żeby Państwo dzisiaj sobie po tym webinarze zdawali sprawę, jak wygląda ta praca w tym programie. Wiedzieli już mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi, bo z samego doświadczenia wiem, że na początku nauka tego programu nie jest taka łatwa, ale z, z każdą godziną, z każdą poświęconą, poświęconym czasem nabieramy pewności i widać, jaki ten program jest po prostu intuicyjny. Także możemy sobie teraz przejść do samego programu midas C I M, możemy sobie go otworzyć.
Na początku stworzymy sobie przęsło mostu, dlatego przejdźmy do Base Curve Create, czyli wykorzystamy właśnie Curve Library. Nadamy sobie nazwę naszej belki jako Beam. Potwierdzamy. Następnie przechodzimy do zakładki Base, User Section i tutaj sobie nazwiemy nasz przekrój. OK, belka T to będzie. Musimy następnie zaimportować wcześniej plik D W G, który mamy dla belki T. Będzie to belka właśnie sprężona typu T. Zaznaczyć współrzędną pierwszą poziomą i współrzędną poziom, pionową. Dajemy sobie preview, patrzymy, czy zgadza nam się również z lewej strony współczynnik skali. Jeżeli nam odpowiada, to dajemy OK. I już ten plik, jakby przekrój mamy wczytany jako na razie sam kształt, natomiast teraz pokazujemy programowi, że to będzie nasz cały przekrój, tak? Czyli tutaj dajemy jako face, już mamy cały przekrój wypełniony w środku. Potwierdzamy to ptaszkiem. I teraz do tej naszej właśnie tej krzywej, tej dziesięciometrowej, za pośrednictwem właśnie path linked tej naszej ścieżki wskazujemy początek tej naszej belki, również współrzędną poziomą i pionową. Tutaj już nam przekrój nam się wczytał. Dajemy assign i OK. I teraz widzimy, że ta nasza belka, mamy już belkę sprężoną, dziesięciometrową, typu T. I OK. Wczytamy sobie drugą teraz, yy, załadujemy sobie całą krzywą i będzie to właśnie płyta. Ona będzie miała szerokość dwa przecinek pięć metra, którą potem na tym, na tej belce naszej typu T położymy. Również sobie zaimportujemy tutaj bardzo podobnie ten przekrój. Tak samo wstawiamy sobie, klikamy współrzędną poziomą i pionową. Od razu nam dajemy preview i mamy pogląd na tą naszą płytę. Te nasze kreski zaimportowane to będzie nasz przekrój.
I OK. I podobnie jak przy belce typu T, również tutaj wczytujemy sobie teraz tą płytę, również współrzędna pozioma i pionowa. Płyta nam się wczytuje, dajemy Assign i OK. I również płytę, którą potem oprzemy na tej belce, już również mamy wczytaną. Teraz musimy powiązać ze sobą właśnie tą wcześniej wykonaną belkę oraz płytę. Natomiast zrobimy to sobie już tutaj jako, no tak jak będzie po prostu most wyglądał. Dlatego tak jak widzimy tutaj tą na różowo zaznaczoną kreskę, to my, to my ją sobie teraz przesuniemy w lewo i w prawo o odpowiedniej wartości, tak aby to już był nasz, żeby ta, ten most składał się po prostu z czterech dźwigarów. Czyli pierwszy przesuwamy o jeden przecinek dwadzieścia pięć, następnie tak samo przesuwamy o dodatnią wartość jeden przecinek dwadzieścia pięć i dalej tą ostatnią przesuniemy sobie o trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, tak aby po prostu odległości pomiędzy nimi były dwa i pół metra. I teraz mamy właśnie u góry zakładkę Curve, mamy naszą belkę, beam, tutaj zaznaczamy Main Constraint Path, zaznaczamy naszą pierwszą skrajną belkę, tam gdzie ma być, drugą, trzecią, czwartą. Możemy dać Preview. Widzimy, tak będą wyglądać te nasze belki. I dajemy OK. I już mamy konstrukcję składającą się z czterech belek i na tych belkach właśnie oprzemy sobie wcześniej naszą płytę. Ona ma szerokość dwa i pół metra, czyli podobnie klikamy, zaznaczamy i już całość mamy gotową. Pokażę Państwu, jak podczytać to do naszego layoutu, dlatego zróbmy sobie nowy layout. Niech on będzie po prostu prosty, niech będzie miał dziesięć metrów. I pokażę Państwu, jak można wyeksportować taki model do programu Midas Civil, jako taka ciekawostka. Tutaj już w Assembly mogę przypisać, mogę przypisać wcześniej wykonany właśnie tę, tę belkę z płytą do layoutu. To jest bardzo prosta czynność. OK, już mam przypisane.
I teraz mogę to za pośrednictwem zakładki Application, Analysis Case zaznaczyć całe, całą moją konstrukcję. Tutaj jeszcze mogę zedytować co ilość podziałów, jeżeli chodzi o takie, można powiedzieć, siatkowanie. Będzie co metr. OK. I mogę teraz uruchomić automatycznie aplikację Midas Civil i ona otworzy mi się już właśnie z tym modelem wykonanym w programie midas C I M. I tak wygląda ten nasz model. Prosty, cztery belki, na to płyta. Widzimy, że tu mamy jako po prostu cztery pręty. OK. Teraz chciałbym skupić się troszeczkę na, na, lay-, na layoutie, czyli jak można w ogóle layout na przykład zaimportować. Tutaj mamy jakiś przykład, czyli przykładowy plan sytuacyjny drogi w jakiejś tam skali, mamy jakieś łuki, początek, jakiś, y, początek łuku, środek łuku i tak dalej, i tak dalej. Mamy jakieś tam różne parametry. Pokażę Państwu, jak taki właśnie takie D W G można zaimportować do programu midas C I M jako właśnie tam ten layout. Pierwsze co robię, to właśnie zaznaczam sobie ten nasz layout cały. Interesować mnie będzie tylko właśnie ta krzywa, bez tych oznaczników, początek, koniec i tak dalej. To sobie kopiuję i przenoszę sobie w inną część. Chcę Państwu pokazać całą procedurę po prostu w Drafterze. Drafter to jest właśnie program też dołączony do programu midas C I M. Jest, jest on, można powiedzieć, bardzo intuicyjny i bardzo podobny do innych programów kadowskich. Mamy teraz tą właśnie całą trasę przeniesioną. Składa się ona z siedmiu elementów. Przenoszę ją sobie do, do innego pustego klipu, pustego pliku. I to, co muszę teraz, sprawdzam sobie, sobie po prostu, jaka jest jego długość, tak? Ta długość mam na długość mam dwa przecinek osiem cztery zero.
I zależy mi teraz tylko na odpowiedniej skali, żeby była dobra w programie midas C I M. dwa przecinek osiemdziesiąt cztery, czyli to ma prawie trzy kilometry. Natomiast ja to sobie powiększę o tysiąckrotnie, tak żeby mieć to po prostu w metrach. Teraz taki, taką krzywą całą eksportuję sobie właśnie w formacie D W G, gdzieś sobie zapisuję na pulpicie i następnie przenoszę już się do programu midas C I M. Tutaj w zakładce Base Layout daję nowy layout i tutaj mam taką, taką metodę wprowadzenia przez właśnie przez długość, czyli podawanie różnych koordynatów. Natomiast mam też by D W G Data. I tutaj mogę sobie zaimportować ten właśnie plik. To jest ten nasz plik. I od razu widzę, że automatycznie mi to się tutaj zapisało, wczytało. Natomiast jeżeli chodzi o, patrząc z boku na przekrój niwelety, tu na razie nie mam jeszcze żadnych wartości. Natomiast tam wcześniej w D W G był pokazany fragment. Będę to po prostu kopiował na zasadzie danych z Excela. Tu mam przygotowany po prostu cały taki szablon. Przepisane właśnie są te wartości z tego, tego właśnie D W G. I to, co muszę tylko zrobić, to wkleić po prostu odpowiednio te wszystkie dane do właśnie tutaj tego, tej zakładki Vertical Alignment.
No i proszę zobaczyć, mamy wczytaną moją jakąś wcześniej wykonaną niweletę. Ona identycznie wyglądała właśnie w tym, w tym formacie D W G i w taki sposób można sobie poradzić właśnie z niweletą, żeby ją tak ładnie zaimportować w programie. Dobrze, powiedzmy sobie jeszcze kilka słów na temat definicji podpory. Zróbmy sobie jakiś przykładowy filar i do tego właśnie użyjemy tego, tego modułu Point Library Mode, czyli zrobimy sobie do biblioteki naszej jakiś przykładowy filar. Posłużymy się, można powiedzieć, tymi samymi funkcjami, jak przyjmiemy sobie nasz przekrój. To jest ta górna część naszego filaru. Tak, już mamy ją za, zaimportowaną. Będzie ona miała trzy metry grubości. OK. Teraz dodamy sobie kolumnę. Niech to będzie kolumna okrągła, szerokości dwa i pół metra i wysokości dziesięć metrów. Dobrze ją sobie teraz musimy umiejscowić. I jedyne, co nam zostanie, to podstawa naszego, naszego filaru. Po prostu kwadratowa niech będzie. Wygląda docelowo nasza podpora. To, co musimy jeszcze zrobić, to zaznaczyć później jakby punkt wstawienia do, do, do tego właśnie modułu assembly, czyli tutaj dajemy właśnie single point, punkt wstawienia. Natomiast tak, jak widzicie Państwo, tak to właśnie wygląda. Podpory, przyczółki i inne takie rzeczy jako punkty będą wstawiane, czy jako te point library i, i tak właśnie wykonany filar. Ja go mogę potem jakoś wykorzystać jeszcze w innym yy, moim projekcie, w dalszym projekcie. Raz zrobiony dobrze filar może być używany kilka razy i to samo właśnie dotyczy się mm, wszystkich przęseł, czyli rzeczy wykonanych właśnie w tym module Curve Library. To razem ze sobą powiązujemy z-, później w Assembly Unit i przypisujemy odpowiednio do konkretnego layoutu, do konkretnego układu naszego mostu. Układu naszego mostu.
To, co jest jedną z wielu zalet tego programu, to również możliwość parametryzacji naszego przekroju, czyli odpowiedniego ustawienia i później tylko sterowania szerokością, wysokością naszego, naszej danej właśnie, yy, danego parametru naszego przekroju. I właśnie chciałbym Państwu pokazać, jak to wszystko wygląda na krótkim przykładzie, bardzo prostym, w postaci prostokątu naszego przekroju. Wykonamy sobie taki słup, w którym będziemy po prostu zmieniać później jego parametry. Więc jestem właśnie w zakładce Point Library. Rysuję sobie tutaj odpowiedni przekrój, wykorzystuję do tego prostokąt i będzie on miał szerokość jednego metra, a wysokość dwa metry. To na razie narysowałem taki, można powiedzieć, sketch. Teraz muszę po prostu zaznaczyć ten kształt, że to będzie mój przekrój. Ok, czyli podobnie właśnie jak przy belce typu T i przy tym filarze, który wcześniej pokazywałem. Teraz muszę ustawić tak zwany reference line. To są właśnie te linie, tak można powiedzieć, ograniczające górną i dolną krawędź i zmieniam sobie kąt na dziewięćdziesiąt stopni i również zaznaczam te dwie boczne krawędzi, czyli lewą i prawą. Teraz muszę wybrać i to, co wybieram dla więzi poziomych, czyli dla tych właśnie, można powiedzieć, krawędzi poziomych. Wybieram, że one są ze sobą powiązane i tak samo powiązane są ze sobą te dwie pionowe ścianki. Teraz przechodzę do zakładki Dimension i tutaj zaznaczam jedną krawędź i ona ma, tak jak narysowałem, jeden metr. Natomiast ta pionowa, tak jak też to rysowałem, również ją zaznaczam i ona będzie miała dwa metry. Ok. Czyli mamy jedno, które nazywa się W jeden i drugie, które nazywa się V jeden.
Czyli to było jakby wczytanie przekroju. Teraz tworzę sobie właśnie ten mój, ten mój słup, o którym mówiłem. Niech on ma długość, właściwie wysokość pięciu metrów. OK. I teraz właśnie będę poka- chciał pokazać Państwu, na czym polega ta parametryzacja. Czyli docy-, początkowo był to prostokąt. Natomiast ja wchodzę w parametry tego prostokąta. Tu widzę, że ma pięć metrów wysokości. Mogę to zmienić na dziesięć metrów, nie ma problemu. To mamy zmianę długości. Mogę to zmienić na dziesięć metrów, nie ma problemu. To mamy zmianę długości, ale zobaczmy, jak wygląda parametryzacja samego przekroju naszego filaru. Natomiast chciałbym pokazać, jak to wygląda na podstawie właśnie tego przekroju, samego przekroju. Czyli to jest ta druga ikonka. Tu już mi się pokazuje cały przekrój. I mam moje zablokowane, można powiedzieć, szerokość i wysokość, czyli horyzontalna, horyzontalna, yy, horyzontalny parametr i wertykalny parametr. Przechodzę w Property, była wartość jednego metra i zmienię to sobie na przykład na dwa metry. Tym sposobem powstanie mi taki kwadrat. I jak dam teraz OK, to wszystko mi się za mój teraz kwadratowy słup. I na tym właśnie polega ta parametryzacja. Dobrze zrobiona, potrafi właśnie dopasowywać się pomiędzy różnymi szerokościami. Jeżeli przekrój jest bardziej skomplikowany, również te, te więzi pomiędzy różnymi ściankami i tak dalej, one będą się nam się też dostosowywać. Również zachowują się kąty i tak dalej, i tak dalej. Także to są te, to jest taki, naj, taki przykład po prostu, najbardziej podstawowy i na tej zasadzie działa właśnie ta funkcja parametryzacji przekroju.
Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejszy webinar. Było mi bardzo miło go poprowadzić. Cieszę się, że również Państwo są zainteresowani tym tematem. Także ja dziękuję bardzo za uwagę.